Dobra, to teraz, to teraz włączam nagrywanie.
Już jestem wkurwiony, stary.
Teraz już możemy grać. Teraz już koniec tych przekleństw, głupich żartów. Yy, I wiesz, wiesz o co chodzi. Taktycznie musimy to rozwiązać, bo mi, bo, ma, bo ci powiedzą, że stary w koda grałeś.
Kurwa, kurwa.
Zabili mnie. Ten koleś stamtąd.
Te z kartony mnie zabiją?
A,
Kurwa, a napierdala w kartony i mnie nie trafi.
tam jest snajper, siedzi.
O, a trafił. No wiem, wiem.
A ty grałeś w koda, stary. Grałeś w koda.
Pięć minut.
Lepiej się nie przyznawać, co?
O, beacona.
Ja pamiętam, grałem w koda w tej becie, co była. Zajebiście mi się grało, stary. Mówiłem ci, jak grałem, czy nie?
Czemu idziesz środkiem, kurwa?
Nie wiem, bo ja...
Ale ty masz, kurwa, stary.
Bo my mamy bronić tego punktu, to jak mogę nie iść tamtędy?
Pierdalaj. A. A się tam ustawili, ja pierdolę, wszyscy leżą. Są tam ci snajperzy, czy nie?
Nie wiem, ale nawalam z tego. Kurwa, smoke grenade'a mam. Się zastanawiam, co się tak dymi. Wszystko.
Hm. Rzucę im najda.
Poszło, poszło, poszło.
Supporta mogłeś.
Wchodzę tam. Kurde. Ja pierdolę, skończyła mi się amunicja, musiałem przeładować, koleś mi wyskoczył zza rogu.
No widzę, widzę.
Ale mam wynik, stary, jestem ostatni na serwerze. No nie, i jeszcze podłożą. Co, wszystko mi się trzęsie.
Kurwa. Idę.
Idę do ciebie.
A, kurwa.
Czekaj, czekaj, sekunda. Dobra, jestem.
Tutaj, bo wszystkich już zabiję, można rozbrajać.
No jak gdzie wszystkich, jak stoi koleś potem komem. Ktoś mnie bije w plecy. Kurde, granat, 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 granat.
O, jakieś granaty, a...
Jeszcze sekunda jest, dobra, rozbrojony. Stary, jakiś dwóch gości zabiłem przypadkiem.
Die you bastard. Plecy mamy, plecy, ajajaj.
Wchodzimy, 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 wchodzimy tam, stary. Nie ma już odwrotu.
A, oślepił mnie, oczywiście oślepił mnie. A, oni są na górze.
Gdzie na górze?
Są na balkonach. Trzeba im tam wejść na górę.
Tam na daleko?
Tak, tak, tak. Ten balkon, co kampi na M kom. Dawaj, dawaj prawą. Wejdziemy ich.
Nie, bo ja ich zabijam tutaj przy tym. O właśnie tam, oni przed tobą są. Widzisz, gdzie jest punkt? Dobra, rozwalony.
Tak, widzę. Jeszcze jeden.
Wchodzę tu do budynku. I coś stąd spróbuję.
O kurwa, ale strzeliłem stary w szybę, bo nie zauważyłem, że jest szyba.
No to dawaj na ten.
Czekaj, bo mi zadymiło wszystko.
Musi...
Ej, mam lagi jakieś, czy co? Próbuję tych na tym balkonie, wiesz?
No to ja, ja wchodzę na balkon. Kurwa, nie wchodzę.
Ale tam się nie da, stary, strzelić w to.
A chuj. Ja byłem pod balkonem, już mnie zajebali.
Musiałbym...
Aha, są skampieni też na tym targu. Ech.
Gdzie ty ich na targu widzisz?
No jak masz balkon i targ zaraz. Na lewo od ciebie.
No.
Coś tam najdę porzucę.
Czekaj, bo my tu se siedzimy. W naszym dołeczku ciepłym. Widzisz typa, zaznaczyłem ci go. Z balkonu strzela koleś. Skończyło mi się ammo. Ty masz ammo? Nie.
Kurwa. No widzę ich tam na tym balkonie, ale nie ściągnę.
Skończyło mi się ammo. Będę musiał, wiesz, stary biec i... I zginąć, o właśnie, żebym miał nowe, nową ten... Ale z tego smoka wywalę, stary, bo jakbym miał...
Dobra, balkon czysty.
Yy, jakbym miał granatnik, to bym dawno ten balkon tam wysadził, nie? Hmm. Dobra. Wchodzę na ciebie.
Tam czysto. To może pójdziemy tutaj tym korytarzem.
Ja ich idę od tyłu tutaj zajść, bo wydaje mi się, że tu będą coś rozkładać.
O kurwa. Właśnie, tym korytarzem. Pod nami są, są, pod nami. Mm. Chodzi na górę do ciebie.
Ale ja nie jestem na górze, jestem na dole.
Aha. No to jest na tym tarasie, co my byliśmy, na tym budynku.
Dobra. Kurwa, jak mnie denerwuje ten napis, który mi zasłania wszystko.
Tam jest snajper, kurwa. Zajebał mnie. Jeszcze jeden tam jest. Żyje, żyje, żyje. Tam napierdalasz go chyba.
Zabili mnie, bo chciałem przebiec gdzieś tam przez ulicę.
Aha, no umarł.
No i co? Jak się ta mapa nazywa po polsku?
Nie wiem, ty mi powiedz.
No nie wiem, ja nie gram po polsku.
Aha.
Oj, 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 ale mnie pokarali.
Gdzie są oni?
Po drugiej stronie biegną. Tam, gdzie się samochód pali.
A, tam snajperów, o kurwa, ale tam snajperów jest. <laughs>
Trochę ich naokoło trzeba obejść, wiesz?
No, idę za tobą.
Aj, ale typa zabiłem. Dobrze, że mi kolega pomógł, bo bym go mógł aptekę rzucić jeszcze.
No ja ci rzuciłem, ale uciekłeś.
A, bo ja nie chcę apteczki, stary, żartowałem. Idę ich od tyłu zajść, wiesz, od respa tak myślę. Mogę tak zrobić, czy to będzie cheatowanie? Kurde, zabił mnie snajper. Wchodzą tam, wiesz?
Dobra, spoko. O kurwa.
Koleś chyba swojego zabił. <laughs> Bo ja nawet jednego strzału nie oddałem, a snajper leży na ziemi.
No ja, ja, ja go zabiłem.
Aha, już myślałem, że... Jak oni to zrobili, że podłożyli, stary?
O. Ja pojęcie.
Nie we mnie!
Ten snajper na dwóch, kurde, na tym budynku znowu.
<laughs> Rozwaliłem go, kurwa. O nie, drugi tam jest.
O, podłożyli.
Znów podłożyli.
Tak.
Jeszcze czy rozbroiliśmy?
Rozbroili się.
To idę im na respa. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Słyszę, że gdzieś tu jest rozłożony ten taki do respowania się. Ach, jakiś tego se dog tag zdobyłem.
Idę, idę tym.
Może jeszcze coś się uda.
Aż podłożyli jeszcze, kurwa.
Kurwa, nie umiem wyjść na dach, co za akcja. A jeszcze jeden dog tag? Może jeszcze coś. Fajnie by było w sumie jakby ten. A jeszcze byśmy sobie pograli, nie?
No.
Czekaj, to trzeci dog tag. Może jeszcze jakieś.
No nie, już rozwalili. Kurwa.
Kurde! Masakra. Miałem wszystkich typ...
Nie mam ammo.
Miałem, wlazłem mi na plecy, tylko chciałem, wiesz, nożem pozabijać i oczywiście nie wyszło mi i przeciąłem typa po prostu i mnie zabił. To jest chujowe w tej grze. A, już tylu ich pociąłem. A taki se rajdzik zrobiłem, chyba czterech.
Ja potrzebuję ammo oczywiście, a tutaj supportów to nie mamy pewnie.
Oj. Padłem. Żyjesz?
A.
To idę do ciebie.
Kurwa, nie żyję. Ech, o żyję. Kurwa, rewolwer z tym. Z celownikiem laserowym, no nie, nie wytrzymię. Nie wytrzymię, stary.
Co ja w ogóle za broń mam, stary?
Kurwa, i gram teraz. A. Elektro dwadzieścia siedem.
Jestem na naszym pierwszym M komie, wiesz?
No, zaraz się tu zrespię.
No weź się zresztą.
Albo nie zrespię się, czemu?
Kurde, komar mnie gryzie w nogę, czy co?
Weź się wróć.
Swędzi. Czekaj, czekaj, no nie, bo mam ich stary od tyłu, to ich jebnę już.
Jesteś na A, tak? To, czyli jesteś na A.
Nie no, ja to w ogóle jestem gdzieś z tyłu całkiem, wiesz. No od, od tego, od respa ich, ich zachodzę.
Aha.
Całkiem stara inna historia jest ze mną. Kurde, noga mi swędzi, muszę się drapać. Jakiś koleś mnie chyba śledził. A mu nie wyszło. Aj, kurde, mnie zabili.
Co, robisz im już anala? A, nie robisz.
O, wiesz, robiłem im anala tak zwanego właśnie. O, duchu gra z nami.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Oj, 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 oj.
Czekaj, bo duchu wlazł, można by mu było T S a zarzucić, ale nie wiem, gdzie mam mapę teraz. Ale nas cofnęło.
No to zarzuć.
Tak, tylko musisz, nie wiem, napisałem mu, czy chce T S a, nic mi nie odpisał. Pewnie mi walczy.
Ja nie chcę.
Czy nie wiem, czy on wytrzyma z moje gadanie.
Twój kolega jest.
Co to za tryb? No rush. Weź mu tam napisz. Ta, ale dla niego moje gadanie to jest pierdolenie.
No chuj.
Oni zawsze mówią: Jasiek, przestań pierdolić. Taka gadka jest z nimi. Stary, a ja muszę gadać przecież.
No spoko, jak ty grasz...
Co mam, siedzieć cicho?
Jak grasz z kolegami, którzy kurwa nie wiedzą, na jakim trybie grają, to spoczko.
Nie zabiłem ich tam gdzieś od tyłu, wlazłem dwóch, ale... <laughs> Lol, to rush, a ja na punkty chciałem biec. Dobry.
<laughs>
Bo oni ciągle na Conquesta grają, tych takich największych, nie? Patrz stary, jaki on ma level w ogóle. Masakra jest. Kurwa, pająk po mnie chodzi, coś mnie gryzie, stary. Może mnie jedzą już robaki. Kurwa. No znów się chciałem nad nożem pobawić. I zamiast zajebać dwóch typów, to mi... A, szkoda gadać po prostu.
Dobra, przydałby się twój smoke.
Po co ci?
A, bo chciałem przebiec tam na prawo. Całkiem.
O Boże, się na jakimś naszym snajperze zespawnowałem. Gdzie on w ogóle jest? W dupie. Tu się da spotować, czy się nie da spotować? Bo tak w sumie niby się da, ale nikogo jeszcze nie...
Da się, bo na prawo byli. Uważaj, na prawo są.
Aj, no wiem, że są na prawo, ale z przodu miałem dwóch, tylko co świecił mi latarką, oczywiście nic nie widziałem kompletnie. Miałem się położyć. Tak.
Kurwa.
Ale oni się tam cisną. Przydałby się jakiś moździerz, wiesz? Ty żyjesz?
No. Nie, zginąłem zaraz za tobą.
Co mam tak bardzo z tyłu? To tak zawsze jest.
Jak masz chujowego lidera, to...
To co, chodź spróbujemy całkiem na prawo pójść. O, bo idą chyba z prawej. Szajse.
Czekaj, bo ja tam mość zwalę z tego, z granatnika i...
Aj, kurwa. Z prawej strony jest przejebane, stary, przejebane jest z prawej strony.
Tu jest dobrze, wiesz? Wchodzę w jakimś takim wąskim tunelem i powiem ci, że jest całkiem fajnie.
Wiem, ale jak ci obejdą z prawej, to już nie będzie tak super.
No niby nie, ale kilku tam zabiłem z, z tego, z tuby.
Kurwa. I need your help.
No już do ciebie idę. Ja jestem i co teraz?
Tak, pójść na prawo, stary. Tam jest przejebane, stary, przejebane jest. Dobra, nie trafię mi.
Koleś tu się czołgał, wiesz?
Aj, o, o, już. Kurwa, wyszedł z prawej już. Widziałeś go?
Nie. Możecie podnieść.
Nie, możesz.
Kurwa no. Trzy po mnie chodzą chyba, stary. Przebiegnę. Przebiegłem, dobra.
Dawaj, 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 ja też. Okej, kurwa.
Jesteś?
Tak, ale pod ostrzałem, stary.
Dobra, wyczyszczone. Wchodź pierwszy. No wchodź pierwszy.
Dobra, to kampmy tutaj, kampmy tutaj.
Ale tu idziemy ich, może zajdziemy ich od tyłu, co?
Nie.
No gdzie nie?
Nie, stary. Tak, żeby chociaż, kurwa, żebyśmy nie zginęli naraz.
To może idź przodem, bo ja cię poleczę, wiesz?
Masz pięćdziesiąt H P, stary. A ja przodem, kurwa.
Ty też jesteś medykiem, masz defibrylator chociaż.
Kurwa! Zajebał mnie. Poświecił mi czerwonym gównem po oczach i chuj.
Nie widzę go.
Stary, jakbym, kurwa, okres miał. Weź się schowaj, stary. Nie, kurwa, nie. Granat. Chuj, a!
Czekaj, walnę im stówy. No przesuń się.
<laughs> Dawaj stówy, napierdalaj. Ja jeszcze najda rzucę, stary.
Zabiłem go, zabiłem dwóch, zabiłem dwóch. Wchodzimy, wchodzimy. A, jeszcze trzeci. Ej, z prawej, z prawej, za plecami, za plecami.
O kurwa, faktycznie, chuj.
Stary, chyba wszy mnie zaatakowały, mówię ci.
Ale się skampił pedał.
Nie wiem, albo może mam jakiś taki schiza, że mnie coś gryzie.
Może się nie kąpałeś.
Wchodź na ducha. Widzę, że on jakąś dobrą kaperską pozycję tutaj. A, to jest tu, ale... O kurde, ale dostaliśmy. No, apteczkę, apteczkę dajesz. A ty masz apteczkę, stary, ja nic o tym nie wiem. Oj, dwóch z kolejnych. Kolejni zginął, kolejny.
Dobra, dobra, biegnij. Osłaniam cię.
Frak poszedł i nikt nie krzyczy, wiesz?
Dobra. Dawaj, biegnij, biegnij.
Jest koleś, jest koleś za rogiem, za rogiem. I podniósł kolegę, podniósł kolegę. Zabiłeś ich.
Kurwa, tak, dwóch, ale jeszcze wyszło dwóch.
No jak zabił cię ten jeden, co mnie zabił? To ciebie też.
Tak, ale dwóch się zrespiło.
Ale ty jesteś słaby, stary, ale ty jesteś... Całe życie, stary, muszę ci pomagać. Weź pod ducha, rzuć jakąś aptekę, jak się na nim zrespisz, co?
No okej.
Snajper.
Czekaj.
Mm.
Padłeś.
Kurwa, duch mnie napierdala. Dobra, dostał. Do, weź im rzuć granatę, ja do siebie wbiegnę.
Czekaj, czekaj, no. Chodź, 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 chodź.
No, rzuć im coś. No, idę, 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 idę. Ja już rzucam granat następny.
Padł, padł koleś, padł koleś. Kurwa, chciałem w prawo pobiec, a z przodu mnie ktoś zabił.
Kurwa.
Powiem ci, że wynik mi się polepsza. Ale ja jestem taki, kurde, ja to tylko na punkty gram, nie tylko na kille, a przecież to nie o to chodzi, stary, w tym trybie.
A, granaty, kurwa.
To nie o to chodzi, żeby zabijać, to chodzi o to, żeby, stary, robić, yy, robić misję. Czekaj, idę.
Idź, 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 to czysto chyba.
Oj, oj, da, czysto, stary, trzech kolesi chyba.
Kurwa, zginął chyba. Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, kurwa. Granat, kurwa.
Granat, granat.
Uciekam, kurwa. Kurwa. Nie zdążyłem uciec.
Aj, wbiegł, kurde, na mnie. No wiem, no strzelałem do niego, już nawet, wiesz.
Zginąłeś jeszcze? Kurwa. Mo może duch przeżyje, może duch przeżyje. Kurwa, kurwa, kurwa.
Nie wiem, powiem ci, że koleś idzie środkiem tunelu, a duchu go nie napieprza, więc jest jakaś dziwna akcja.
A, a duch spierdolił. Szkoda.
To idę na ciebie, bo on tam zaraz będzie wyskakiwał.
A, wiem, rzucam najda mu od razu. Może naszego zabiję.
A przecież tam nasz jakiś siedzi. Padł, padł, nie?
Dobra, panu. Dawaj, Shibosu, dawaj. Nejdzik, na daleko.
Stary, w ogóle jak coś ludzie mnie dodali do tego, dałem im, zaakceptowałem kolegę. Pewnie zobaczyli na filmie, że gram i się chcieli dodać do moich kolegów.
A.
Teraz będą wchodzić za mną, ale to mnie akurat cieszy, bo to fajne jest. Potem Polaczki za mną wchodzą i się fajnie gra.
Jak? Jak jest? Czysto z prawej?
Nie wiem, zajebałem jakiegoś kolesia i siedzę tutaj.
Dobra, dobra, mamy następną pozycję obczajoną, bardzo dobrze. Taras. Teraz no. Nie masz supportu.
Nie.
Snajperzy są pod tarasem.
No jakim tarasem?
Masz tutaj takie ten, tarasik.
Nie wiem, ale...
Pięknie, stary. Dobra defense, dobry defense, stary.
Oj, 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 dobrze, żeśmy to obronili.
No.
Zapewne za dużo w Call of Duty graliśmy, co? O, ładny wynik nawet.
Pewnie tak. Very nice.
O, stary, ale mi punkty polecą, ale mi punkty lecą. Yy, to czekaj, bo to będzie film, który zaraz go zatrzymam, stary. Możesz coś powiedzieć do widzów, możesz pozdrowić mamę.
Pozdrawiam. Pozdrawiam rodzinę w Gliwicach.
No, to ja też pozdrawiam twoją mamę też i rodzinę w Gliwicach. Wszystkich pozdrawiam, stary. No, dobra. To, to tyle, to cześć.
Fajnie się, ale co, już kończymy?